Hej, czy słyszałaś kiedyś taką metodę, o takiej metodzie polegającej na szukaniu odpowiedzi w książce niby przypadkowo wziętej do ręki? Oczywiście zadając sobie wcześniej jakieś konkretne pytanie, czy też chodząc z intencją w głowie i poszukując odpowiedzi, czy też jakiejś inspiracji. Po prostu bierzesz książkę, która przyciąga Twoją uwagę, albo taką książkę, którą lubisz, czy którą masz pod ręką. Otwierasz ją na przypadkowej stronie i patrzysz, jakie odpowiedzi do Ciebie przychodzą lub też jakie inspiracje. I o tyle jest to mm, niezwykłe akurat dzisiaj i akurat w tym przypadku, że wiesz albo nie wiesz, ale pewnie wiesz, bo mówiłam. Jestem w trakcie nagrywania kursu pracy z ograniczającymi przekonaniami, a przede wszystkim przekształcania tych przekonań. I akurat byłam w takim module, w którym mówimy o tym, że możesz wybrać swoje myśli. Jeżeli oczywiście tylko zatrzymasz autopilota i świadomie podejdziesz, podejdziesz do tematu, możesz wybierać jakość swoich myśli. Ale ponieważ chodziłam rano jakby z tym takim pytaniem, jak sobie to wszystko w głowie poukładać, jak to przedstawić, i otworzyłam książkę właśnie z taką intencją, jedną z moich ulubionych, zresztą za chwilę Ci pokażę, o którą chodzi, ale najpierw przeczytam Ci ten fragment, posłuchaj proszę. Po co wybierać nieszczęście? Wielu ludzi staje na drodze własnemu szczęściu, oddając się na przykład takim myślom. Dzisiaj jest fatalny dzień, wszystko na nic. Dzisiaj znowu nic mi się nie uda. Wszyscy są przeciwko mnie. Sprawy idą coraz gorzej. Ja to dopiero mam pecha. Jego stać na wszystko, a mnie na nic. Ktoś, kto zaczyna dzień od takich myśli, nie może liczyć na pomyślność. Wielki filozof rzymski Marek Aureliusz powiedział: to myśli są tym, co szczęśliwie lub nieszczęśliwie układa człowiekowi życie. Wielki amerykański filozof Emerson wyraził się następująco. Człowiek jest tym, o czym przez cały dzień myśli. Nawyki myślowe dając więc, dają więc rychło, jak już skądinąd wiemy, odpowiednie wyniki, przesądzając w ten sposób o wydarzeniach. Dlatego za wszelką cenę unikaj negatywnych myśli, zniechęcenia i nieżyczliwych nastrojów. Pamiętaj, że nie może spotkać cię nic, co nie wzięło początku w twoim umyśle. Dobre? Moim zdaniem dobre. Niby teoretycznie wiemy o tym i przecież mnóstwo ludzi o tym mówi, ale tak naprawdę, tak realnie, tak w praktyce, to jak to jest u ciebie? Wybierasz myśli, które chcesz myśleć? Zauważasz to? Czy łapiesz się tylko na takim momencie, w którym już jakby poszły konie po betonie i znowu złajałaś się za coś tam, a przecież wcześniej była jakaś myśl na ten temat.
Autopiloty musimy powyłączać dla naszego wspólnego dobra i wybierać myśli, które będą lepić naszą rzeczywistość po to, żebyśmy sami fajnie żyli i po to, żebyśmy kreowali taki właśnie świat. To jest ogromnie ważne, a mamy moc, żeby przecież to zmienić, więc zacznij już teraz. A książka? No cóż, stara dobra książka, Potęga Podświadomości, Joseph Murphy. Na razie.